Cześć wszystkim, z tej strony Mos. Dzisiaj chciałem nagrać dla Was poradnik początkujących, jak pokonać Basic Trial Stage 8 w Watcher of Realms. Żeby nie przedłużać dalej, zaczniemy. Pierwsze co, to wyłączamy Power of Dominance. Jest to buff, który dostajemy po pokonaniu danego etapu, plus 30% do wszystkich statystyk. Jeżeli wy tego etapu jeszcze nie przeszliście, to nie będziecie go mieli, więc ja też wyłączam. Przechodzimy do najważniejszych, czyli do czempionów, strategii i wymagań, jakie musimy przejść, żeby dostać nasze trzy gwiazdki i odblokować autorun. Pierw wymagania, czyli te trzy gwiazdki. Pierwszy warunek to jest pokonać etap, drugi warunek to jest pokonać etap bez stracenia żadnego życia, czyli żaden z potworków nie może nam dostać się do naszego niebieskiego portalu. I trzeci najważniejszy to jest musimy ustawić co najmniej trzech magów. Bez wystawienia co najmniej trzech magów nie dostaniemy tej trzeciej gwiazdki i nie odblokujemy autorunu. Teraz odnośnie strategii, jest ich masa, bo jest już to stary etap i naprawdę mamy tutaj dużo pola do popisu, możemy wymieniać czempionów i mamy dużo zamienników i dużo możliwości. Ja tutaj zdecydowałem się, że nie będę używał żadnego legendarnego czempiona, żeby jak najbardziej zminimalizować ryzyko tego, że któregoś z nich nie będziecie mieli. Ale oczywiście jeżeli macie te legendarne czempiony, to warto ich używać, bo bardzo często są lepsze niż nasze epiki, chociaż nie jest to jakaś tam reguła. Teraz tak, co tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno dwóch tanków. Ja w tym momencie używam Izoldy i Olaka, ale jeżeli ich nie macie, to możecie zamienić po prostu, wystawić to, co w danej chwili macie pod ręką. Fajnie jakby tanki miały tarcze. Jeżeli nie macie Olaka, możecie postawić na przykład Barona lub kogokolwiek innego. Potrzebujemy dwóch healerów. Ja używam Lili i Vortexa i trzech magów. Najlepiej, żeby to byli magowie obszarowi i magowie z formą kontroli tłumu, czyli jakieś CC, albo spowolnienie, albo stuny. No i ostatnia tutaj postać, którą używam, jest to Narwi. Narwi jest tutaj stricte dla generowania kosztów i dla swojego buffa 20% inspiracji, chociaż i tak troszeczkę pomoże, ale nie jest to kluczowe. Narwi możecie wymienić na na przykład Sairin albo Dalin. Oni też generują koszt. Natomiast ja zdecydowałem się na Narwi, bo każdy powinien ją mieć. Ona jest nawet nie epikiem, rarem i do tego etapu jestem prawie przekonany, że chociaż raz ją wylosowaliście. Dobra, to teraz kwestia ekwipunku. Tu sprawa jest całkiem prosta, mianowicie zakładamy najlepsze, co mamy w danej chwili pod ręką. Tu tylko szybko powiem, że jak widzicie, niektórym z moich postaci brakuje ekwipunku, to dlatego, że na obecnym etapie rozwoju konta, na jakim jestem, wyzbyłem się już większości ekwipunku z jednym czy dwoma bonami. Większość to quadrole, więc musiałem gdzieniegdzie pozbyć się kilku itemków, żeby móc bardziej odwzorować ekwipunek z early game'a. Przelecę teraz na szybko wszystkie postacie. Jak będziecie chcieli, to zatrzymajcie sobie wideo, żeby lepiej się przyjrzeć.
Give my redemption.
If flow.
Thirsty much.
The ice wolf stalks her prey.
Vampires deserve nothing but a ditch.
The order must be revered.
Apocalypse coming soon.
Are you ready?
No i tak, staramy się naszym magom po prawej stronie dać 3 razy atak. Celujemy oczywiście w 100% kryta, jeżeli się da. Potem attack speed, no chyba że nasz główny mag to wierna. Potem crit damage i trochę HP. Healerzy, jeśli ich leczenie skaluje się z HP, tak jak Vortexowi, to maksujemy HP. Jeśli skaluje się z atakiem, tak jak Lili, to 3 razy atak. Następnie attack speed i heal effect. W substatach speeda po ataku ile wlezie, a heal effect koło stówki, jeśli dacie radę. Tanki, HP, HP, jeszcze raz HP, gdzie się da, a jako substat dajemy defa. Nie martwimy się u nich w ogóle o żaden atak, crit rate czy attack speed. Jeżeli nie macie takich postaci jak Malvira, to atakowanie tankiem sobie odpuśćcie, bo nawet jeżeli zbudujecie zwykłego tanka, takiego jak Baron, full pod obrażenia, to i tak damage, jaki z niego wyciągniecie, jest śmieszny. Nie sugerujcie się BP, stakujemy HP i defa. Tarcze Olaka, Barona, Izoldy i tak dalej skalują się z HP, więc przy odrobinie dobrych wiatrów mocno odciążymy naszych healerów. Na Arwi możemy zbudować maksymalnie dużo ataku dla inspiracji, bez crit rate, bo nie będzie ona biła. Tyle co mamy Rage Regen, żeby szybciej ultowała, dzięki czemu prędzej odzyskamy koszt. No i HP, żeby nie padła w razie W. Dobra, ekwipunek mamy ze sobą, więc przechodzimy do placementu i samej rozgrywki. Teraz tak, na chwilę zatrzymam. Mamy trzech magów i dwie platformy środkowe. Ta pierwsza, która jest bliżej naszych portali, i ta druga, która jest dalej. Na tej pierwszej platformie stawiamy maga z jakąś formą kontroli, jakieś CC, spowolnienie albo stun. W tym przypadku będzie to Ai i bardziej Ai niż Mari, bo ta w przeciwieństwie do Mari oprócz CC jednak jeszcze coś bije. Na drugiej platformie postawimy sobie Eonę, ale jeżeli mamy kogoś lepszego, na przykład Zelusa, Wierne, Kameta i tak dalej, to możemy wystawić ich. Oni będą odpowiadać za to, żeby zabić tych tutaj rycerzy stojących z tarczami, bo oni dają buffa, a takie mocnienie tym wszystkim mobom wychodzących z czerwonych portali, dlatego musimy pozbyć się ich jak najszybciej, szczególnie tych bliżej czerwonych portali. Dlatego właśnie dobrze by było, jakby ten mag miał oprócz dobrych obrażeń jeszcze obrażenia obszarowe. A poza tym musi zabić bossa chodzącego z drugiego końca mapy.
Dobra. Gdy wystawimy AI, ona zacznie rzucać te swoje kryształy na ziemię. Tu trochę RNG. Może rzucić je bliżej czerwonych portali, co bardziej nam się przysłuży, bo spowolni nadchodzące moby, albo rzuci je na rycerzy z tarczą. A tutaj nic nie możemy z tym zrobić. No ale dobra, zaczniemy. Wystawiamy AI. No jak widać tutaj ona rzuciła ten pierwszy swój kryształ i drugi zresztą też tam dalej, co nie jest idealne, ale trudno i tak damy radę. Następnie wystawimy Narwi i czekamy, aż zacznie generować swój ult. Czekamy teraz, o, tutaj postawiła po swojej prawej stronie, bardzo dobrze. Czekamy na 18 kosztów, wystawiamy Olaka w tym miejscu tutaj, to jest bardzo ważne. Narwi wygenerowała swój ult, więc możemy go kliknąć i dzięki temu odzyskamy, dobrze mówię? Tak, odzyskamy 8 kosztów i 20 inspiracji damy dla AI. I teraz tak, jak widzicie tutaj w rogu zespawnował nam się główny boss tego etapu, czyli ten krokodyl. Jedno słowo o nim, tutaj trzeba trochę uważać, dlatego dobrze, jeżeli ten nasz max platformy ma trochę HP. Ma on taki specjalny atak, uderzenie ogonem. Jeżeli mamy bardzo mało HP, to może on zabić naszego tutaj maga platformowego. Dobra, czekamy teraz na koszt i możemy zrobić kilka rzeczy. Albo postawić sobie już maga, żeby zaczął leczyć nam tego tutaj tanka. Albo postawić sobie one, żeby zaczęła zbijać tych tutaj oto rycerzy. Gdy mamy odpowiednio kosztów, wystawiamy swojego drugiego tanka dokładnie w tym miejscu, dzięki czemu zablokuje on nam nadchodzące tutaj moby. Czekamy na ulta Eony. Jak widzicie tutaj boss dał swoim... Jak widzicie tutaj boss dał reszcie mobów taką niewrażliwość na obrażenia, więc musimy to przeczekać, więc na razie jeszcze nie ultujemy. I dobra, teraz wystawimy healera. Będzie to Lili. Ultujemy Izoldą. Możemy zultować też Olakiem, to nie ma znaczenia. Dobra, i teraz kiedy niewrażliwość już zeszła, możemy zultować Eoną. Dalej czekamy na koszta. Mamy jeszcze chwilę, więc zamiast healera wystawimy tutaj Aina.
Narwi już może ultować kolejny raz, dzięki czemu da nam 8 kosztów. I czekamy do 17, żeby móc wystawić Vortexa. Dobra. Jak widzicie, ona zajęła się już tutaj większością tych rycerzy i atakuje teraz naszego głównego bossa. Ci tutaj tankowe świetnie sobie radzą. Musimy uważać na te potworki z toporami, one mocno biją, ale damy radę. Możemy już teraz pozbyć się Narwi. Oj, nie wiem, czy tutaj mi Izolda nie padnie, ale chyba nie. Dobra, pozbywamy się Narwi i stawiamy sobie Ai w rogu. Dobra. Szybki ult. Ult. I teraz czekamy. Ja ich sobie tutaj powoli pozabija te mobki. W momencie, kiedy boss przekroczy już tą granicę i ona nie będzie mogła go bić dalej, odwołujemy ją i na jej miejsce wstawiamy naszego trzeciego maga. W tym przypadku będzie to Grid. Grid zacznie sobie tutaj atakować i czekamy teraz na spokojnie do momentu, aż wróci nam Eona. Możemy trochę przyspieszyć. Dobra, możemy wystawić już Eonę, dlatego odwołujemy Grida i Eona, nasz MVP, wraca na tą środkową platformę. Ultujemy wszystkim, czym możemy i czekamy teraz, aż Eona pokona głównego bossa. Dobra, główny boss pokonany. Zostało nam do końca 6 mobów. Dlatego teraz wystarczy tylko, że poczekamy, aż ci tutaj rycerze z tyłu zaczną do nas iść, aż skończy się ich ten cooldown. Tutaj po bokach wyjdzie jeszcze parę mobów, ale nimi też się nie przejmujemy. Teraz jak już nie ma głównego bossa, wszyscy skupiają się na atakowaniu tych tutaj mobów z boku. Wszystkie kryształki AI lecą na nich, więc to już jest tylko teraz kwestia czasu. Możemy przyspieszyć sobie na spokojnie. I tak oto powinniśmy ukończyć Faction Trial Stage 8 ze wszystkimi trzema gwiazdkami.
Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć coś więcej, to piszcie. Dzięki wielkie jeszcze raz i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć.